Zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Powinniśmy ich rozmieść szybko. Uuu!
Units, await my orders.
Tego się nie spodziewałem. Mamy na mapie mury Pelengiru. Mury Pelennoru, przepraszam. <laughs> Mur Pelennoru to jest mur, który, jak tam widzieliście na mapie, było nawet, że Minas Tirith miało te swoje 7 poziomów, a oprócz tego w pewnej odległości od miasta był właśnie mur, który otaczał je dodatkowo. Taki no dosyć długi mur. I ten mur między innymi przechodził tam przez Osgiliath w pewnym momencie. No i to była taka, powiedzmy, druga fala obrony Minas Tirith, bo pierwszą było samo Osgiliath. A ten mur był właśnie drugą. I tutaj to mamy. W ogóle w grze Władca Pierścieni Powrót Króla była jedna misja na fragmencie tego muru. I w sumie wygląda on tutaj bardzo podobnie do tego w tej grze, w Powrocie Króla. Kto chce, może zerknąć na moim kanale, jest seria z Powrotu Króla właśnie. Ale kurczę, tam troszkę utrudnia sytuację jednak, bo musimy przejść przez bramę. A tam jest ciasno, a ja mam mało wojsk. O, nie podoba mi się to. Ale dobra, nie narzekamy. Rozstawmy jednostki. Jakoś sensownie w miarę. Czy nie wiem za bardzo jak rozstawiać. Tutaj. Tutaj. Tu. Mieczników. Jazda. Generał. No i co? Lecimy. Przyjdźcie do nas. Przyjdą do nas. O, jeden oddział idzie. Odważny. Ojej. Dobra, to rzucam od razu do przodu te oddziały. I jazdę. I będziemy ich tam w tym przesmyku męczyć. Zwolnimy trochę. Damy łuczników lekko do przodu. Gdzieś o tyle. Podbiegnijcie ten kawałek.
Wykorzystam ten mur. Zmuszę ich do walki w ciasnym przejściu.
The battle is very much in our favor. Victory will be ours.
No właśnie, patrzcie, co się dzieje tutaj już. Tutaj ten oddział na flankę trochę. Ten tu. W sumie nie na flankę, na flankę idą te oddziały. Ale nie, świetnie, że ten mur tutaj jest odwzorowany. Dobrze. Zaatakować. Jazda się cofnie minimalnie. Wyatakować, wyatakować. No, coś pięknego. Jazda może znowu zaatakować. Ci niech czekają. <laughs> Pięknie. <laughs> No, Arnor przybył z odsieczą do Gondoru. I nie powstrzymają nas tutaj. Jest jakaś druga brama? Nie. Jest jedna brama na mapę, prawdopodobnie.
The enemy general flees like the coward he is.
W ogóle można tu wejść?
Press onward and break the spirit of his army.
Chyba nie. Tutaj można, tu już nie. Można. Dobra, można na mur wejść. Tylko w niektórych miejscach. Nie do końca jest to dobrze zrobione. Cofnijmy konnicę. No, tego oddziału może jednak nie. Wywalczcie. Wy tutaj.
The enemy are badly bloodied. They have lost half their men.
Łucznicy strzelacie? Strzelają.
Pięknie. <laughs> Wow. Dobra, jazda może uderzyć znowu. I w sumie przebić się na drugą stronę. I dopaść tych. Dobra, gońcie tych. Ma jak najmniej jednostek uciec.
Be awed by the victory we have won here today.
Okej. Niecałe 200 straconych, oni 2,5 tysiąca. Prawie. No no. Ładnie.
There is no glory in hiding.
Strać.
We have
Yes, my lord.
No i pytanie, czy stajemy pod Minas Tirith, czy się wycofujemy? Połączcie się.
Your will, my lord.
Ten oddział oddeleguję.
As you wish. Orders.
Ten dorzucę.
Merging armies, my lord. My lord.
Oddeleguję też ten oddział.
Leaving the army. Orders.
Dorzucę ten.
Joining forces, my lord.
Coś jeszcze trzeba oddelegować, wymienić cokolwiek.
Your will, my lord.
Tych mało zostało, ale tu kurczę, tu też mało jednostek zostało. W sumie.
Your orders, my lord.
Ten wycofajmy.
As you wish, my lord.
Weźmy ten.
Merging armies, my lord.
No i chyba tyle. Kawalerii wymieniać. Nie mam za bardzo z czego nawet już. Dobra.
Yes, my lord.
To stajemy pod murami Minas Tirith.
Yes.
Your orders, my lord.
Za turę dojdzie armia dodatkowa. I jako że mam spory przychód, to zaczynamy rekrutację znów. Oho. I to tak, tutaj ci, ci, tutaj ci, ci i ci. Isengard. Ci, ci, ci. Dunard, pek, pek. I pek, pek, i pek, pek. Tutaj to samo. Jeszcze Moria. Moria przede wszystkim do przeszkolenia te oddziały. Potem pek, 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 pek. Tutaj sobie też wyznaczymy całą kolejkę. Tu też. Zakala, pek, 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 pek. Miasto goblinów. Dobra. Tutaj w sumie też jedziemy. Wiem, że daleko strasznie to, ale co tam? Trudno. Tu już jest rekrutacja tutaj. No i dobra. Będziemy rekrutować powoli, potem wyznaczymy generałów i poślemy na front. Czyli tu. Tu będziemy się bić. To nie wiem, czy potrzebny mi aż taki garnizon. Niech będzie. Na razie. Tylko tak, tutaj ile te katapulty ciągną? Coś tam ciągną. A nie używam. Dobra, pozbywamy się.
Oho. Stąd też, no ten oddział mi jest zbędny. W ogóle przyjrzyjmy. Tak, tutaj 110. To nie usuwamy nic. 120, ale darmowe jednostki. Tutaj co mamy? Niech zostaną. Tu darmowe. Nie no, wszędzie jak patrzę mam darmowe jednostki. Tak więc nie muszę niczego rozwiązywać. Tutaj. Zrekrutujemy jeden ten i usuniemy ten, co tutaj jest. Zbudujemy też tutaj rynek. O, w ogóle jak tutaj elfy. Elfy się zatrzymały. Bardzo dobrze. Uff, krasnoludy ile armii mają.
Hootsman, bonny day, is it no?
No i tak. Gdyby elfy nie wypowiedziały wojny krasnoludom, to tutaj nie byłoby żadnych armii, tylko one by walczyły tu. Pewnie krasnoludy byłyby gdzieś tutaj już. Ale że elfom odwaliło, to krasnoludy muszą się bronić tutaj. I tak to wygląda. W ogóle szwendają się tu armiami.
I am a warrior. I am a warrior, not an emissary, my lord.
Neutralni są na razie.
There is healthy respect between us, my lord.
Ale no cóż, nie wiem ile to potrwa. Mogą pozostać na stałe neutralni, a mogą mnie zaatakować. Są dwie opcje. <laughs> Krasnoludy. O co chodzi? O, nic. Okej. Kurczę, elfy z Lorien mają tyle armii, a nie wykorzystują. Oho. Okej. Uuu, co ty masz? Masz kiepskie siły. Głównie balisty. Przeciwko tobie idą trolle. Dużo trolli. Więcej trolli. I jeszcze więcej trolli. Ale mam szansę przerwać oblężenie Minas Tirith. Tako więc... W sumie rozegrajmy to. Save.
Jedziemy.